Cześć, jesteśmy zespół Acetylen z Radziejowa Doman.
Paszok?
Nowak. Sulina.
Chcieliśmy Was poinformować, że gramy niebawem 19 raczej czerwca o godzinie 21 w miejscowości Kotowy na festiwalu Punk na Łące. Zapraszamy wszystkich zainteresowanych, gramy od 21 do prawdopodobnie 22. Gramy tam pierwszy raz, mam nadzieję, że nie ostatni. I będzie można posłuchać na tym koncercie między innymi piosenek, które wyjdą na naszej debiutanckiej płycie Punk is Rock, którą dokończyliśmy. Jedziemy niebawem ją zmiksować, postaramy się na wakacje ją wydać, o tym będziemy mówić na pewno jeszcze więcej informacji i o następnych koncertach. Zapraszamy wszystkich zainteresowanych. I tyle.
Wszystkie informacje znajdziecie u nas na fanpage'u, na bieżąco.
I na fanpage'u zespół Acetylen, więc czekamy na Was.
Ej, kurwa, szkoda, że się nie nagrało.
Już.
Crazy wziął rękawiczkę i tak.
Masz już. Było okej.
Pokaż pierwszy filmik, drugi, trzeci, czwarty, wszystkie po kolei, jak nam szło.
Dobra.
Nie, to się nie uda.
Nie, czemu?
Nie, co ty mówiłeś, to się nie uda.
To się nagrywa cały czas.